Zupełnie nowa Honda H R V łączy sportowy styl coupé z prostotą i elegancją. Mocna sylwetka S U V-a dodaje pewności na drodze. Nowoczesny styl podkreśla krata wlotu powietrza, spójna z elegancką bryłą i kolorem pojazdu. Od nadkoli do bagażnika muskularne przetłoczenia dodają dynamiki, płynnie przechodząc w reflektory przednie. Przyjrzyjmy się autu bliżej. Sportową sylwetkę coupé widać w tyle pojazdu o gładkich bokach i klamkach ukrytych w tylnych drzwiach. Bagażnik otworzy się automatycznie, gdy masz przy sobie kluczyk i przesuniesz stopę pod tylnym zderzakiem. A po naciśnięciu przycisku Walk Away Close tylna klapa zamknie się sama, gdy oddalisz się od samochodu. Wersja Advanced Style ma w standardzie między innymi relingi dachowe, dwukolorowe nadwozie, stylowe akcenty kolorystyczne i tylne światła z przyciemnioną obudową. Model H R V dostępny jest w wielu atrakcyjnych kolorach. Można go spersonalizować, wybierając pakiety akcesoriów. Wybierz spośród trzech pakietów, by nadać Hondzie H R V indywidualny charakter. Pakiet Sport dodaje dynamicznego wyglądu dzięki połączeniu akcesoriów w kolorze nadwozia i chromu. Pakiet Obscura Black to wyrazisty, sportowy styl łączący czerń z akcesoriami w kolorze nadwozia. Pakiet Illuminate Titanium podkreśla charakter premium pojazdu dzięki subtelnym elementom ozdobnym. Współczesne, eleganckie wzornictwo widać też we wnętrzu. Przestronnym i przewiewnym. Tkaniny i materiały odznaczają się najwyższą jakością. Poczuj ich doskonałe wykończenie. Kabina kryje też wszystkie nowoczesne, wyszukane funkcje, jakich możesz spodziewać się po nowej Hondzie H R V.
W wersji Advanced Style modne pomarańczowe akcenty znajdziesz też wewnątrz samochodu. Horyzontalna, funkcjonalna deska rozdzielcza z dziewięciocalowym ekranem multimedialnym ułatwia kierowcy koncentrację. Wszystkie elementy są łatwo dostępne i funkcjonalne. Przewiewność kabiny zapewnia inteligentny system rozprowadzania powietrza. W ergonomicznej, jasnej kabinie masz wrażenie stałego kontaktu z otoczeniem na zewnątrz. H R V z łatwością pomieści cztery dorosłe osoby, zapewniając dużą ilość miejsca na nogi. Ma idealne proporcje między przestrzenią dla pasażera z tyłu a pojemnością bagażnika. Są także punkty mocowania I S O dla fotelików dziecięcych. Fotele Magic Seat z tyłu składają się i rozkładają na różne sposoby, by inteligentnie zwiększyć przestrzeń ładunkową. Tylne siedzenia można odchylić do góry, gdy przewozisz wysokie przedmioty, lub całkowicie złożyć, uzyskując płaską przestrzeń bagażową. Pod płaską podłogą bagażnika znajduje się dodatkowy poręczny schowek. Możesz nadać wnętrzu jeszcze bardziej indywidualny charakter z pakietem Ilmenite Titanium. Klasę samochodu podkreślą elementy stylizacyjne kierownicy, dźwigni zmiany biegów oraz przycisków podnoszenia szyb. Możesz też wyposażyć wnętrze w akcesoryjną tapicerkę premium, połączenie klasycznej skóry licowej i materiału z efektem zamszu Alston na przednich i tylnych siedzeniach oraz środkowym podłokietniku. Nowa Honda H R V zapewnia nieprzerwaną łączność ze światem zewnętrznym. System multimedialny Honda Connect jest atrakcyjny i przyjazny dla użytkownika. Zawiera dziewięciocalowy ekran dotykowy wraz z szeregiem funkcji i konfigurowalnym menu. Zsynchronizuj swój smartfon używając Apple CarPlay poprzez Bluetooth, Wi-Fi lub kabel lub w Android Auto przez kabel, by zobaczyć swoje aplikacje na ekranie. Przestronna kabina pełni również funkcję hotspotu Wi-Fi, dzięki której ty i twoi pasażerowie mogą pozostawać zawsze w kontakcie. W wersji Advanced Style znajdziesz ładowarkę bezprzewodową. Nie musisz już pamiętać o kablach. Po prostu umieść telefon na podkładce i ładuj go podczas jazdy. Oprócz ładowarki bezprzewodowej ta wersja oferuje również system Audio Premium. dziesięć głośników o wysokiej jakości dźwięku pozwala poczuć prawdziwie trójwymiarową przestrzeń dźwięku.
Nowa aplikacja My Honda Plus umożliwia użytkownikom korzystanie z usług łączności. Używaj smartfona jako cyfrowego kluczyka, odblokuj lub zablokuj drzwi, udostępniaj cyfrowy kluczyk dostępu, a nawet uruchom silnik telefonem. Zawsze masz pełną kontrolę. Jeśli zapomnisz zamknąć drzwi lub okna, aplikacja My Honda Plus przypomni Ci o tym powiadomieniem na telefon. Dla spokoju ducha ustaw wirtualne ogrodzenie geofence wokół pojazdu, a otrzymasz powiadomienie, gdyby opuścił ten obszar. Możesz zapisywać ulubione trasy, przeglądać historię podróży i wysyłać miejsca docelowe do systemu nawigacji satelitarnej Twojego samochodu. Lokalizowanie samochodu pomoże Ci odnaleźć Twoje auto. Dostępna jest również usługa cyfrowej pomocy drogowej, która umożliwia wezwanie pomocy przez aplikację w razie awarii lub wypadku, podając Twoją lokalizację G P S do dostawcy usług pomocy drogowej Hondy. Hybrydowa technologia eHEV modelu H R V obejmuje inteligentny system doboru trybów jazdy I M M D. To połączenie mocnego i wydajnego półtoralitrowego silnika benzynowego z dwoma kompaktowymi silnikami elektrycznymi. Jazda samoładującą się hybrydą eHEV jest płynna i prosta. Pojazd automatycznie przełącza się pomiędzy trzema trybami jazdy, by zapewnić imponującą oszczędność paliwa i niską emisję spalin. Tryb elektryczny stosowany jest podczas ruszania lub jazdy z małą prędkością. Energia czerpana jest wyłącznie z akumulatora, zapewniając bezszelestną jazdę jak w samochodzie elektrycznym, natychmiastowe przyspieszenie i zerowy chwilowy poziom emisji. W trybie hybrydowym silniki elektryczne i jednostka benzynowa płynnie dzielą się pracą, maksymalnie oszczędzając paliwo, jednocześnie zachowując płynne, błyskawiczne przyspieszenie podczas jazdy z dużą prędkością lub pod górę. Nadwyżka wytworzonej mocy jest przekazywana do akumulatora, wspierając samoładowanie. W trybie silnika spalinowego to silnik benzynowy bezpośrednio napędza koła, zapewniając jazdę ze stałą wysoką prędkością. Podczas zwalniania hamowanie rekuperacyjne zmienia energię mechaniczną w elektryczną i magazynuje ją w akumulatorze. Oznacza to, że układ eHEV jest w pełni samoładującą się hybrydą. Nową Hondę H R V możesz dostosować do swojego stylu jazdy. Wybierz komfort prowadzenia lub jeden z bardziej emocjonujących sportowych trybów. Jazda w trybie Normal zapewnia wygodę i łatwość użytkowania. Tryb Econ zwiększa oszczędność paliwa, sprawdza się przy jeździe ze stałą dużą prędkością. Lub tryb Sport zwiększa responsywność typową dla napędu elektrycznego. Po wybraniu trybu B możesz dostosować do własnych preferencji poziom odzyskiwania energii i siłę hamowania za pomocą manetek umieszczonych przy kierownicy. Możesz uzyskać wrażenie zbliżone do jazdy samochodem elektrycznym.
Możliwość wyboru sposobu przyspieszenia, doskonałe prowadzenie, wyjątkowa oszczędność paliwa i wysoki komfort jazdy sprawiają, że każda podróż nową Hondą